Bezprzewodowy system Produal Proxima jest niezawodnym, eleganckim i wszechstronnym rozwiązaniem dla Twoich potrzeb w zakresie pomiarów w różnych budynkach i przestrzeniach. Bezprzewodowe produkty Proxima są łatwe w instalacji, obsłudze i aktualizacji dzięki aplikacji MyTool. Urządzenia są bezpieczne, a ich komunikacja jest szyfrowana zgodnie ze standardem AES 128. Buduj małe instalacje z kilkoma urządzeniami lub skaluj wdrożenia aż do sieci z setkami węzłów, aby pokryć duże obszary. Bezprzewodowe rozwiązanie Proxima umożliwia łatwy pomiar CO2 za pomocą urządzeń w pełni zasilanych baterią. Sieć o niskich opóźnieniach umożliwia również wdrażanie sterowania poprzez BMS oparty na zapotrzebowaniu. Bezprzewodowe wykrywanie obecności sprzyja bardziej efektywnemu wykorzystaniu przestrzeni i stanowisk pracy. Szybki czas reakcji wspomaga również efektywne sterowanie oświetleniem i żaluzjami. Oprócz pomiaru temperatury, wszystkie przetworniki Proxima mogą opcjonalnie mierzyć także wilgotność. Bezprzewodowa sieć Proxima Mesh jest optymalnym rozwiązaniem dla inteligentnych biur i zmian aranżacji pomieszczeń. Została ona zaprojektowana w taki sposób, aby spełnić Twoje oczekiwania, niezawodnie i dyskretnie, w warunkach trudnych dla transmisji radiowej, w ramach projektów termomodernizacji budynków lub w przestrzeni o znaczeniu historycznym i dekoracyjnym. Pokrętło wartości zadanej o zaawansowanej funkcjonalności umożliwia wdrożenie bezprzewodowego interfejsu użytkownika. Dwukierunkowa komunikacja pozwala na prezentowanie zewnętrznych pomiarów na wyświetlaczu przetwornika. Konwersja pomiarów przewodowych na komunikaty bezprzewodowe oferuje niemal nieograniczone możliwości w zakresie monitorowania środowiska. Bezprzewodowe rozwiązanie Produal Proxima to właściwa droga w automatyce budynkowej.